No to co, zaczynamy. Kolejny podcast.
To co, dzisiaj o konkretach bez konkretów. Da się?
No przekorny tytuł, jak zwykle, ale może zainspiruje niektórych.
Czyli jak? Da się mówić o konkretach, nie mówiąc o konkretach?
No na razie nie można mówić o konkretach, więc będzie o konkretach bez konkretów. Natomiast ja się może wytłumaczę, dlatego że ym, to jest tak, że jak wystartowaliśmy z naszym hasłem, z moim hasłem y, Wspólnota trwale zrównoważona, to nagle okazało się, że, że podejmowane są kroki, które będą wszystko równoważyć i wszędzie tę wspólnotowość jakby włączać. Więc chyba troszeczkę jest za wcześnie, żeby ujawniać to, co będziemy, będę miała, będziemy mieli, bo trochę traktuję to, że wspólnie będziemy mieli ten program, bo on jednak tworzy się razem z ludźmi, a nie tylko ja siadam i, i spisuję to, co mam do powiedzenia. Niemniej jednak słucham ludzi i w związku z tym ten program jest tworzony. Natomiast ten program uważam, że będzie odsłonięty we właściwym momencie. To nie jest moment na to, żeby konkrety takie bardzo wraz z pomysłami ujawniać.
A myślisz, że takie wkładanie słów kluczy wystarczy? Czy jednak trzeba działać, a nie tylko używać tych słów?
Takie jak mamy do tej pory. No nie, nie wystarczy zdecydowanie, ale to chyba już mówiłam, bo to jest też taka sytuacja, że to chyba wszyscy wiedzą, ci, którzy mnie znają, że, że na słowach się nigdy nie, nie może skończyć, bo słowa to są tylko słowa, obietnice to są jeszcze gorzej, bo to są tylko obietnice. W związku z tym za słowami muszą iść konkretne działania i te działania, ci, którzy mnie znają, no to wiedzą, że zawsze były podejmowane, niezależnie jakby od słów, ale to, co jest teraz robione, uważam, że to czasami kończy się na słowach, które są piękne, natomiast nie są wystarczające.
A jakbyś miała wymienić kilka takich głównych konkretów, to od czego byś zaczęła?
Co myślę, że będzie osią jakby tej naszej współpracy, która się zacznie, mam nadzieję, od, od nowego roku akademickiego, będzie to, żeby życie na Politechnice uczynić bardziej takim przyjaznym dla, dla nas wszystkich, dla całej społeczności. Czyli <laughs> to się nazywa dość mądrze, ale nazywa się facylitacją życia. I to jest ciekawe, dlatego że my w pracy spędzamy większą część naszego życia. Niektórzy mówią, że praca to nie życie albo praca to nie całe życie i oczywiście, że się z tym zgadzamy, no bo tutaj musimy zachować pewną równowagę pomiędzy, pomiędzy życiem prywatnym a życiem zawodowym. Niemniej jednak w pracy spędzamy dużą część naszego życia i wszędzie ta praca na każdej płaszczyźnie powinna być bardziej przyjazna, bo człowiek, który pracuje w dobrym środowisku pracy, wśród współpracowników, którzy są dla niego wsparciem, są dla niego partnerami, Będzie pracował po prostu efektywniej, będzie pracował z zaangażowaniem, musi być osadzony w bezpiecznym, w stabilnym środowisku pracy. I teraz popatrzmy na środowisko pracy, które mamy wokół, tak? Słyszę głosy na temat i zresztą doświadczam tego, że, że nie ma miejsc odpoczynku, nie ma miejsc do dyskusji, nie ma miejsc, w których można uzyskać, yy, znaczy gdzie można coś zjeść, gdzie można usiąść na chwilę, porozmawiać. Kampus w dużej mierze jest pusty. Strasznie bym chciała, żeby cała społeczność wróciła na kampus, tak, żeby on tętnił życiem. W szczególności odnosi się to też do studentów. Ja bym chciała ich zobaczyć z powrotem na kampusie i wśród nas, żebyśmy gdzieś mieli te przestrzenie wspólne, gdzie byśmy mieli odpowiednie wsparcie. Ale odpowiednie wsparcie to także na przykład wsparcie administracyjne względem tych procesów głównych, głównych, które toczą się na uczelni. To też jest przyjazne miejsce pracy. Jeśli procedury są proste, jeśli umożliwiają proste załatwienie wielu spraw, kiedy są zestandaryzowane, to, to wszystko musi się tak kręcić, żeby problemem nie było to, co powinno być normą na tej uczelni. Takim ekstremalnym przykładem konkretnych rozwiązań, które chciałabym, żeby były wdrożone, to jest to, żebyśmy strategie mieli i w ogóle wszelkiego rodzaju plany mieli na początku jakby naszej działalności. Ludzie im szybciej dowiedzą się, w jakim kierunku podążamy, to tym lepiej. To jest dziwna sytuacja, kiedy strategia jest określona na sam koniec kadencji. Należy zwrócić uwagę na to, że to jest coś nie tak z tym, że ktoś najpierw, najpierw zrobi pewne rzeczy, a potem je zapisuje w strategii. No, kolejność jest co najmniej dziwaczna. Te plany powinny powstawać relatywnie na początku. Ktoś ma pomysł, konsultuje to albo wspólnie opracowuje ten pomysł, albo sam to robi, to obojętne, to zależy jakim jest, jakim jest zarządzającą osobą, ale załóżmy, że jest pewien pomysł, należy go jak najszybciej przełożyć na konkretny plan, który potem może być przełożony na działanie. To jest sekwencja, która powinna mieć miejsce. Nie mając planów działamy, owszem, fajnie, dlatego że nikt nas nie rozlicza z tego, że działamy w oparciu o coś, co zostało wcześniej przyjęte, czyli robimy, co chcemy, mówiąc oględnie. Tak też nie powinno być. Owszem, to jest dopuszczalna sytuacja, no bo życie w organizacji jest różne, to nie da się go zamknąć w ramy, sztywne ramy. Ono powinno być elastyczne. Natomiast wszyscy są zgodni co do tego, że współczesna organizacja działa w oparciu o podjęte decyzje strategiczne na początku, a nie na końcu. Bo to jest, to jest to, co po pierwsze wyznacza kierunek, po drugie umożliwia monitorowanie realizacji i gdzieś na końcu rozliczenie. No teraz sytuacja, którą mamy na uczelni, uważam, że nie jest, nie jest prawidłowa. To można tak powiedzieć w dość łagodnym ujęciu.
A działania ad hoc polegające na gaszeniu pożarów są dobre czy złe dla uczelni?
Gaszenie pożarów w określonych okolicznościach jest niezbędne, czyli wtedy, kiedy pożar występuje. No są sytuacje kryzysowe, w których nie ma dużo czasu, nie ma, jest jakieś podwyższone ryzyko podejmowania decyzji, trzeba działać szybko, trzeba działać zdecydowanie, no to wiadomo, to są inne okoliczności. Natomiast w normalnej sytuacji to my powinniśmy mieć normalne zarządzanie, czyli absolutnie nie działanie ad hoc, ale bardziej systemowe podejście do rozwiązywania wielu problemów, czyli jakieś procedury, jakieś kompleksowe zmiany. No bo spójrzmy na przykład na zmiany w strukturze organizacyjnej. Ustawmy tę strukturę organizacyjną jakby na samym początku w sposób przemyślany, tak jak ona według nas na ten moment powinna wyglądać. Miejmy przemyślane wszystkie ruchy i wszystkie konsekwencje, które, które temu procesowi będą towarzyszyły. Owszem, otoczenie się zmienia, uczelnia się zmienia, być może w przyszłości będą konieczne również inne poprawki czy zmiany, no ale nie może być tak, że zmiany są dokonywane no właściwie non-stop. Przenoszony jeden dział, drugi, coś, coś wymyślane. No to nie, nie żyjemy aż w tak zmiennym otoczeniu, żeby było usprawiedliwienie dla tego typu nieciągłości działania. A przecież ta ciągłość działania, ten spokój, to bezpieczne osadzenie w naszej wspólnej rzeczywistości, no moim zdaniem jest dla pracowników bardzo ważne i to nie tylko dla nauczycieli, ale dla nienauczycieli też. Studenci mniej to odczuwają, choć również, bo oni doświadczają tych zmian w ramach struktury organizacyjnej w tych swoich kawałkach odnoszących się do działalności studenckiej. Jakbyśmy tak pomyśleli o następnym konkrecie, bardzo konkretnym rozwiązaniu, ale jeszcze nie osadzonym w technikaliach, czyli nie w konkretnych jakby, nie wiem, zmianach statutu czy zarządzeń wewnętrznych, ale co do koncepcji, no to moim zdaniem konieczna i wydaje mi się, że to będzie zrobione bardzo, bardzo szybko, jest to, żeby zwiększyć partycypacyjność poszczególnych grup naszej społeczności w realnym zarządzaniu funkcjonowania uczelnią. Czyli oddać głos tam, gdzie on powinien być oddany i dać głos tam, gdzie go do tej pory jeszcze nie było danego. Na przykład mam na myśli to, żeby wszelkiego rodzaju organy czy ciała jakby nie były milczące, tylko mogły swobodnie wyrażać swoje opinie, a też swobodnie mogły podejmować decyzje. Tu bym postawiła nawet wykrzyknik, że to musi być zapewnione, że ta demokratyzacja jest trudna, ale ona jest możliwa do przeprowadzenia. Na przykład, żeby zwiększyć głos studentów tam, gdzie go być może jeszcze do tej pory nie było, ale dać tym młodym ludziom możliwość uczestnictwa w życiu uczelni, nie tylko w tym kawałku, który się odnosi bezpośrednio do ich aktywności, tak, ale również w innych kawałkach.
Te konkrety dotyczyły wnętrza uczelni. A co byś powiedziała na temat jej otoczenia?
I musimy tutaj naprawdę, mamy tutaj wiele do zrobienia, bo przede wszystkim trzeba zacząć normalnie na partnerskich warunkach rozmawiać z naszymi bezpośrednimi partnerami, To jest z innymi uczelniami Wrocławia. No to to jest najważniejsze, żebyśmy tutaj wrócili do, do normalnych rozmów, do tego, żebyśmy wspólnie kształtowali środowisko akademickie we Wrocławiu w sposób znowu zrównoważony, ale także taki, żebyśmy wspólnie jakby podejmowali działania, które wesprą naukę i akademickość we Wrocławiu.
Czyli co? Nagrywamy teraz kolejne podcasty, w której będziesz mogła powiedzieć to, co chcesz do wspólnoty Politechniki Wrocławskiej, no a potem wybory, zgadza się?
Jesteśmy na etapie nagrywania kolejnych podcastów. Ja zaczynam w ogóle mieć wrażenie, że to są podcasty pod tytułem Poznajmy się, no bo nie da się w tym momencie dotrzeć do wszystkich grup, tak jakbym chciała dotrzeć i z nimi porozmawiać, a najchętniej to bym z różnymi grupami powspółpracowała, ponieważ wydaje mi się, że najlepiej się mnie poznaje pracując ze mną, no ale to takich możliwości nie ma. Nie mam nawet możliwości dotarcia do tych, do, do szerokiego grona, więc te podcasty mają taki status trochę rozmów, w których możecie Państwo zobaczyć, jak myślę, jak mówię. Staram się mówić w sposób nawet niedoskonały, bo to jest naturalne i to jest autentyczne. Proszę mi wierzyć, że jest to sytuacja niełatwa dla mnie, bo nie jest rutynowa, ja nie jestem aktorką i bardzo bym chciała i czekam na te spotkania z Państwem, ale to jest jeszcze, jeszcze moment, jeszcze musimy chwilkę poczekać. I też jest bardzo istotne, żebyśmy pamiętali, że wobec wyborów wszyscy jesteśmy równi. Jesteśmy wyborcami albo wybieranymi. Jesteśmy równi niezależnie od funkcji pełnionej, od tytułu czy stopnia naukowego, czy miejsca w społeczności akademickiej. Tutaj powinno być znak równości wobec wszystkich wyborców i wobec wszystkich wybieranych. I teraz jeżeli jest, mamy do czynienia z sytuacją, w której jest jakieś nadużycie względem pełnionej funkcji i używanie tej funkcji do tego, żeby zwiększyć sobie szanse wyborcze, to jest to nierówność. To jest to nierówność. I to też należy wyraźnie powiedzieć. Uważam, że takie sytuacje nie mogą być miejsca akurat nie, nie tylko teraz, ale także w przyszłości.